dwunastego października odbyły się targi modeli samochodowych w Piasecznie. Była to już trzecia edycja i było na niej jeszcze więcej ludzi niż na poprzednich. Było tam mnóstwo modeli, dużo premek, S T H, R L C czy nawet N F T. Różne ciekawe customy, modele starsze i nowsze, do tego oczywiście masa mainów, więc tak naprawdę każdy znalazłby coś dla siebie. Ja stoisk zbytnio nie nagrywałem, to możecie zobaczyć sobie na innych kanałach, nie chciałem pokazywać wam tego samego. W tym filmie skupimy się na tym, co mi udało się trafić. Tym razem są to trzy modele, w tym nawet jedno R L C. Ale żeby film nie był za krótki, to obejrzymy sobie jeszcze modele, które trafiłem na poprzednich edycjach. Pokazywałem je już kiedyś na tym kanale, ale było to na shortsach. A jako że ten film jest dłuższy, to będziemy mogli się im lepiej przyjrzeć i będę mógł wam więcej o nich powiedzieć. Tak więc nie przedłużając, przejdźmy już do oglądania modeli. Okej, tak więc zacznijmy sobie od modeli, które kupiłem na tej edycji. Udało mi się trafić tylko trzy, ale dosyć fajne modele. Zacznijmy sobie od takiego starego maina Hot Wheelsa. Jest to Mustang z dziewięćdziesiątego szóstego roku, ale sam model jest z dziewięćdziesiątego ósmego. Na karcie mamy tutaj rok dziewięćdziesiąty siódmy w tym miejscu, ale przeważnie jest tam podany rok wcześniej, więc jest to model z dziewięćdziesiątego ósmego. Jest on z serii Sugar Rush. Jest to już mój drugi model z tej serii. Mam też niebieskiego Chevroleta Camaro w malowaniu Crunch, takiej czekolady. Tutaj akurat mamy Mustanga w malowaniu Butterfinger. Jest on w takim żółtym kolorze. Jest to wersja Cabrio, więc można sobie zobaczyć środek. Niestety ani z tyłu, ani z przodu nie ma on wymalowanych lamp. Tak to wygląda z tyłu. Z przodu podobnie. Mamy tutaj taki pasek czarny idący przez górę. I to, co jest w nim fajne, mamy metalowy spód. No teraz w dzisiejszych mainach już tego raczej nie spotkamy. Do tego mamy jeszcze jednego starego maina, tym razem rok nowszego, czyli Forda Escorta Rally. Tutaj na opakowaniu mamy podaną datę dziewięćdziesiąty ósmy rok, ale jest to model z dziewięćdziesiątego dziewiątego, znowu mamy rok wcześniej. Jest on z serii Classic Games Series, jest on w malowaniu Uno, jest on w takim czerwonym kolorze. Mamy tutaj takie srebrne koła. Z przodu, jak i z tyłu również tutaj nie mamy za dużo detali. Z tyłu, co ciekawe, tutaj jak widzicie w miejscu rejestracji jest taki szary element. Jest to część podwozia. Jest on tutaj, jak widać, tylko na jednym nicie. A ta część podwozia właśnie wpina się tutaj w karoserię i po prostu tak auto trzyma się kupy. Swoją drogą to podwozie jest takie szare i takie wygląda takie bardzo plastikowe. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale no, wygląda po prostu tak bardzo plastikowo. No ale taki już klimat tych starych Hot Wheelsów. Jeszcze jedna ciekawa rzecz w tym modelu, to jest, jak widzicie tutaj na dachu ma on taki spoiler. Tylko że nie wiem, czy tak faktycznie wychodziło w tych autach, czy to jest jakiś wymysł Hot Wheelsa, ale są w takim dziwnym miejscu, strasznie tutaj on nie pasuje. Do tego jeszcze jest przeźroczysty, jest to pewnie część ta sama co szyby, więc no taki ciekawy szczegół. Karta w nim ma tutaj lekkie zagięcie, ale jakoś bardzo mi to nie przeszkadza. Te dwa modele kupiłem sobie razem i kosztowały mnie one osiemdziesiąt złotych, czyli no wychodzi po czterdzieści złotych za sztukę. Wydaje mi się, że nie są to złe ceny, patrząc na to, że to są stare mainy, już dużo ponad dwudziestoletnie, ale na tych targach kupiłem jeszcze jeden model, do którego właśnie teraz przejdziemy. I jest to model R L C Pink Party Custom Eldorado. Trochę będzie się odbijać tutaj światło, więc wyjmę go sobie z protektora. No i tak on właśnie wygląda. Karta na nim, jak to na każdym w sumie R L C-ku, wygląda naprawdę bardzo ładnie.
Sam model zresztą też. Jest on w różowym kolorze Spectra Flame z białymi takimi akcentami typu dach albo tutaj takie paski na boku. Mam tutaj też jakiś napis, zobaczmy co tu pisze. A, pisze tutaj po prostu Redline Club, czyli R L C. I teraz co ciekawe, jest to R L C, ale tak, z tyłu nie mamy zbytnio żadnych detali. Z przodu jedyne co, to mamy namalowany tylko taki czarny pasek tutaj w miejscu grilla. Spód modelu jest metalowy. Jest metalowy, ale nie mamy tutaj żadnych detali ani nic, mamy tylko jakieś napisy. Ale najciekawsze jest to, że nie ma on gumowych opon, tylko ma zwykłe plastikowe koła. I teraz o co tutaj chodzi R L C z plastikowymi kołami? Chodzi o to, że te koła mają imitować stary styl y, kół w Hot Wheelsie, czyli po prostu stare redline'y. Te koła akurat, jeśli dobrze pamiętam, są to koła Neo Classics i właśnie mają przypominać one stare redline'y, które w sumie jeszcze w tym filmie wam pokażę, ponieważ na jednych z targów kupiłem jeszcze oryginalnego redline'a. Do tego ten model ma jeszcze otwieraną maskę, no ale bez otwierania tego modelu wam nie pokażę, co się pod nią znajduje. Z tyłu na karcie mam tutaj jakieś informacje, możecie sobie to przeczytać. Model nie jest numerowany, ale wydaje mi się, że wszystkie te y, modele Pink Part nie są numerowane, ale nie jestem pewny. No i to, co jeszcze fajne w R L C, to z tyłu karty mamy tutaj takie okienko, przez co możemy zobaczyć sobie dwie strony samochodu. A jeśli chodzi o cenę, to udało mi się trafić go w dosyć fajnej cenie, bo trafiłem go za sto dziewięćdziesiąt złotych. Patrząc na to, że przeważnie te modele chodzą po dwieście plus, wydaje mi się, że to był fajny deal. Tak więc to są wszystkie modele, które udało mi się trafić tym razem. Teraz przejdźmy do modeli, które trafiłem na poprzednich edycjach. Jak widzicie z tyłu na tej powiedzmy gablotce są tutaj puste miejsca, a to dlatego, że niektóre modele, które kupiłem, są to po prostu luzaki. Jednym z nich jest to oto Mitsubishi Lancer Evo sześć. Jest to Hot Wheels Premium z serii Boulevard. Jest on w takim czerwonym kolorze, z takimi białymi kołami. Są one gumowe oczywiście, jak to w premkach. No i model jest wykonany dobrze, jak na premkę przystało. Z przodu mamy wszystko wymalowane, światła, grill, tutaj inne jeszcze tutaj światła na dole. Na masce mamy takie wycięcia tutaj, te czarne elementy są plastikowe. Przez cały bok idzie tutaj taki pasek. Mamy tutaj kierunkowskazy, klamki, a nawet takie obramówki dookoła okien. Fajne jest to, że w tym modelu mamy także lusterka, więc to na plus. Z tyłu ponownie mamy światła, logo Mitsubishi, mamy fajną rejestrację z napisem Evo Lancer. Tutaj nawet mamy wymalowaną dziurkę na klucz. Tutaj idzie sobie taki wydeszek. Jest to oczywiście część metalowego spodu. Na dole mamy tutaj jakieś detale, ale no wygląda to jak w typowej premce po prostu. Z tyłu mamy jeszcze taki spoiler i jak widać jest on lekko innego odcienia niż karoseria, a to dlatego, że jest on po prostu plastikowy, nie jest to ta sama część. Ten model kupiłem w luzaku, więc nie pokażę wam od niego karty, bo jej po prostu nie mam. I dzięki temu, że był w luzaku, udało mi się go kupić dużo taniej niż na karcie, bo kupiłem go za sześćdziesiąt złotych, kiedy wersje na karcie kosztują przeważnie ponad stówę. Kolejnym modelem, który wtedy kupiłem, jest ten oto Dodge Viper. Jest to dosyć ciekawy model, ale najpierw wyjmę go z protektora. Tak wygląda jego karta, jak widać jest to limitowana edycja, a tak wygląda sam model. Jest to specjalne wydanie Viper Club of America. Jak widać tutaj jest to logo to samo co na aucie. Model ten był limitowany do dziesięciu tysięcy sztuk i szczerze mówiąc nie mogłem znaleźć informacji, gdzie on był do kupienia. Tak więc jeśli ktoś z Was wie, to może dać mi znać w komentarzu. Jest to model z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Tutaj na karcie mamy, no jak zwykle dziewięćdziesiąty siódmy, więc to jest rok wcześniej po prostu podany. Tak wygląda tył karty, znowu tutaj mamy to duże logo. Sam w sobie model jest naprawdę dobrze wykonany. Z przodu mamy namalowane światła, są to tylko takie srebrne placki, że tak powiem, ale no to jest rok dziewięćdziesiąty ósmy, trzeba też to pamiętać. Przez całe auto przechodzą takie dwa białe paski. Z tyłu również światła są tylko takie jednokolorowe. Z boku mamy tutaj, jak już wcześniej wspomniałem, na drzwiach logo Viper Club of America. Tutaj na błotniku mamy jeszcze taki biały napis Viper. Mamy złote felgi z gumowymi oponami. Na tych gumowych oponach mamy napisy Goodyear, bardzo fajnie to wygląda. Spód jest oczywiście metalowy, do tego mamy tutaj wymalowane nawet jakieś srebrne detale. Co ciekawe, model z przodu jest skręcony na śrubkę, a z tyłu mamy zastosowany ten sam zabieg co w Fordzie Escorcie, czyli w miejsce rejestracji wchodzi część podwozia. Ten model, tak samo jak różowy Eldorado, ma otwieraną maskę, ale niestety bez otwierania tego modelu wam jej nie pokażę. Ten model udało mi się kupić za sto siedemdziesiąt złotych. Wydaje mi się, że jest to ok cena za niego. A jeszcze jako taką ciekawostkę powiem wam, że protektor w tym modelu wystaje tutaj w drugą stronę niż protektory w nowych modelach, przez to ciężej jest go powiesić na ścianie. Ale zdecydowanie najmocniejszym modelem, który udało mi się wtedy kupić, jest to oto Ferrari trzysta dwanaście P. Jest to stary Redline z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Jak widzicie, nie jest on w najlepszym stanie, ale naprawdę, żeby trafić takiego Redline'a w idealnym stanie, to już jest raz, że bardzo ciężka sprawa, szczególnie w Polsce jest praktycznie niemożliwa, a do tego byłoby to też bardzo drogie. Jest to model z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, więc wyszedł on zaledwie dwa lata po powstaniu marki Hot Wheels. Z przodu na masce mamy tutaj takie duże logo Ferrari. Nie mamy tutaj namalowanych świateł, za to z tyłu mamy namalowane światła i tutaj taki czarny jakby pasek. Te białe kółka z numerami, które widzicie, nie są namalowane, tylko są to naklejki. W starych Hot Wheelsach były często używane właśnie naklejki zamiast po prostu malowań jakichś detali. I co ciekawe, na tym modelu się one ostały. Góra, tak samo jak i dół, są metalowe. Tutaj mamy datę sześćdziesiąty dziewiąty rok, ale ten model jest z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, tak jak już mówiłem. A jedną z najfajniejszych w nim rzeczy jest otwierana pokrywa silnika. Nie ma tam może jakoś mega dużo detali, ale możemy zobaczyć sobie tutaj silnik V dwanaście. Co ciekawe, wydaje mi się, że ten silnik jest w ogóle oddzielną częścią, albo jest tą samą częścią co podwozie. W sumie jednak bardziej wydaje mi się, że to ta druga opcja. Jeśli jesteśmy już tutaj na dole, możecie zobaczyć, że na kółkach widać taką linię. Jest ona tutaj dlatego, że kółka są dwuczęściowe. Dzięki temu na środku kółka nie mamy takiej dziurki na ośkę, tak jak jest to teraz w nowych modelach. Do tego model ma nawet działające zawieszenie. No i od razu możemy sobie porównać te kółka, czyli stare redliny, do nowych redline'ów z Cadillaca Eldorado. Tak więc tak to wygląda. Kółka w nowym modelu są może trochę bardziej dokładnie wykonane. Tutaj jak widać te czerwone paski nie do końca są takie wycentrowane. No i też kółka w Cadillacu są dużo bardziej błyszczące, no ale są to też nowe kółka. Trzeba o tym pamiętać. Za ten model zapłaciłem dwieście czterdzieści złotych, co i tak wydaje mi się, że jest dosyć dobrą ceną, patrząc na to, że stare redliny w Polsce są praktycznie nie do kupienia. Bardzo ciężko jest jakiekolwiek znaleźć. Ten jeszcze nie jest nawet w takim złym stanie, no wiadomo, nie jest w idealnym, no ale to już by kosztowało o wiele więcej. Tak więc tak prezentują się modele, które kupiłem na drugiej edycji targów. Mamy tutaj między innymi najstarszego Hot Wheelsa w mojej kolekcji. A teraz przejdźmy do modeli, które kupiłem na pierwszej edycji targów. Tam między innymi mamy najdroższego Hot Wheelsa w mojej kolekcji. A zaczniemy sobie spokojnie od takiego trochę nowszego maina. Jest to model z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
z serii Mattel Games. I co ciekawe, ten model również jest w malowaniu Uno. Do tego jest to też Ford, tak samo jak Ford Escort, którego pokazywałem wam wcześniej. Jest to nowy main, nie ma tutaj co o nim dużo gadać. Tutaj mamy fajne malowanie Uno, z tyłu mamy taki napis Wild. Z przodu nic nadzwyczajnego, a tak prezentuje się on obok Forda z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Są między nimi dwadzieścia dwa lata różnicy. Jak widać, mainy Hot Wheels bardzo się zmieniły w tym czasie. Malowanie Uno w Escorcie widać, że jest takie właśnie starsze, a że to jest nowsze. No mi osobiście dużo bardziej podoba się klimat starych Hot Wheelsów, jestem ich dużym fanem, ale i tak ten nowy model wygląda spoko. Udało mi się go trafić za piętnaście złotych, no i przejdźmy do kolejnych modeli. A są nimi takie dwie premki z Hot Wheelsa. Zacznijmy sobie od tej na górze. Jest to model z Szybkich i Wściekłych, a dokładnie to Chevrolet Nova z sześćdziesiątego szóstego roku. Tak wyglądały inne auta z tej serii. Nie ukrywam, że stąd również bardzo podoba mi się ta Impala z sześćdziesiątego pierwszego. Muszę przyznać, że karta w nim bardzo mi się podoba, fajnie wygląda ten nocny klimat. Sam model jest w takim złotym kolorze, naprawdę on się mieni. Wygląda podobnie jak złote Lamborghini, które niedawno wyszło. W sumie wyszło nawet teraz, bo było ono wydane ponownie, też w serii Szybkich i Wściekłych. Z tyłu, jak to na premkę przystało, mamy wymalowane światła i wszystkie potrzebne detale. Tak samo wygląda to z przodu. Mamy wymalowany grill oraz światła. Spód modelu oczywiście jest metalowy, ale nie jest on pomalowany, widać tutaj metal. I to, co jest fajne, to że gumowe opony w tym modelu mają bieżnik, a nie są to takie po prostu sliki. Tak jak na przykład było to w Lancerze. Same felgi również wyglądają bardzo fajnie, bardzo pasują do tego modelu, ale razem z nim udało mi się trafić także takiego Forda Galaxy z sześćdziesiątego piątego roku. Jest on z serii na pięćdziesięciolecie Hot Wheels, było w niej dziesięć modeli, ten akurat jest dziesiąty. Tak jak pewnie już zauważyliście, jest on w ikonicznym malowaniu Gulfa. Nie będę ukrywał, że głównie to malowanie skusiło mnie do kupienia tego modelu. Z tyłu i z przodu, tak jak to w premkach, mamy podobną sytuację, czyli mamy tutaj światła, z przodu tak samo mamy wymalowane światła. Tutaj akurat nie mamy wymalowanego grilla, jest on częścią podwozia, które jest niepomalowane, też jest metalowe. Tutaj akurat na oponach nie mamy bieżnika, ale i tak wyglądają one bardzo fajnie. Te felgi naprawdę tutaj pasują. Mamy tutaj numerek sześćdziesiąt pięć, chyba nawiązuje on do roku tego modelu. Z tyłu tutaj mamy to samo logo co na karcie, logo na pięćdziesięciolecie Hot Wheels. Na górze również mamy tutaj jakieś malowanie. No wygląda on naprawdę fajnie, tak jak to przeważnie wyglądają auta w malowaniu Gulfa. Z tyłu mamy jeszcze listę innych aut, które były w tej serii. Nie ukrywam, że z tej serii chciałem też jeszcze mieć tego Datsuna pięćset dziesięć, może kiedyś uda mi się go trafić. Obydwie te premki kupiłem razem. Za złotą Nowę zapłaciłem chyba około sześćdziesiąt złotych, a za Forda chyba około stu złotych. Następny model jest to jedyny w mojej kolekcji model od Tomiki. Jest to model Tomica Premium, a dokładnie jest to Lamborghini Murcielago. Tak wygląda pudełko, mamy tutaj też taką fajną licencyjną naklejkę, taką holograficzną. Co ciekawe, mamy tutaj też podaną dokładną skalę tego modelu i nie jest to jeden sześćdziesiąt cztery, tylko jest to jeden sześćdziesiąt dwa. Ja model sobie oczywiście otworzyłem i wygląda on w ten sposób. Jest on w takim ładnym pomarańczowym kolorze. Z przodu na masce mamy logo Lamborghini. Do tego światła nie są namalowane, tylko jest to plastikowy element. To akurat w tym aucie bardzo mi się podoba. Taka sama sytuacja jest również z tyłu. Też te czerwone światła nie są malowane, tylko jest to oddzielny element. Wygląda to naprawdę dobrze. Dodaje to dużo realizmu do samochodu. Mamy tutaj jeszcze takie wydechy, też tutaj taki mały napis Lamborghini, ale co ciekawe, model ten nie ma lusterek. Z tyłu mamy jeszcze tutaj taki czarny element, nie jest on przeźroczysty, więc nie widać przez niego silnika. Model, co ciekawe, w przeciwieństwie do Hot Wheelsa Premium nie ma metalowego spodu. Jest on niestety plastikowy. Mamy tutaj również znowu podaną skalę, ale pomimo tego, że jest on plastikowy, i tak model przyjemnie trzyma się w rękach. Do tego kółka w tym modelu również nie są gumowe, tak jak w Hot Wheelsie Premium, tylko są one plastikowe. Opony nie są gumowe, są one jedynie dwuczęściowe, czyli felga jest to inna część niż opona.
Ale pomimo to model i tak według mnie prezentuje się naprawdę dobrze. Za ten model nie pamiętam dokładnie, ile zapłaciłem, ale wydaje mi się, że to było coś około sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych. Następnie mamy również jedyny w mojej kolekcji model od Greenlight. Jest nim taki bardzo fajny Chevrolet Impala z sześćdziesiątego czwartego. Jest on z serii California Lowriders. Tak wygląda karta. Jest tutaj napisane, że jest to jakaś limitowana edycja, ale nie wiem nic na ten temat. A tak wygląda sam model. Jest on w takim fajnym różowym kolorze, do tego ma tutaj takie kwieciste malowanie. Głównie widać to na dachu i na całej górze modelu. Modele od Greenlight są akurat bardzo dobrze wykonane. Tutaj z przodu mamy naprawdę dużo detali. Niestety ich modele nie są aż tak dostępne w Polsce jak właśnie jakieś Hot Wheelsy czy Matchboxy. A szkoda, ponieważ chętnie zbierałbym ich więcej. Zobaczcie, że nawet wnętrze tego modelu jest różowe. Koła też wyglądają naprawdę dobrze. Są one takie chromowane, mają też taki biały pasek. Chyba nie za dobrze widać to na nagraniu, ale wydaje mi się, że mają też one bieżnik. Spód tego modelu też jest metalowy, nie jest on w żaden sposób pomalowany. Do tego nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że w tym modelu może być otwierana maska. Jak widać, są tutaj takie przerwy. Może być ona otwierana, ale może też być to po prostu oddzielna część. Do tego fajne w modelach Greenlight jest to, że są one w prawdziwej skali jeden sześćdziesiąt cztery, a nie tak jak na przykład Hot Wheelsy są w takiej umownej skali jeden sześćdziesiąt cztery, czyli w Greenlight na przykład Honda Civic będzie znacząco mniejsza niż na przykład jakiś bus czy pick-up. Z tyłu jeszcze mamy listę wszystkich modeli z tego setu. Opakowanie też jest dosyć ciekawe, bo jest całe takie plastikowe, to nie jest żaden protektor, tak więc nie trzeba się tutaj martwić tak jak przy Hot Wheelsach, że karta się na przykład zegnie czy coś, tylko te opakowania są naprawdę niezniszczalne. Za ten model również nie do końca pamiętam, ile zapłaciłem. Tutaj w ogóle zostało mi trochę kleju po naklejce z cyną, nie mogłem tego domyć, ale wydaje mi się, że było to w okolicach siedemdziesięciu albo siedemdziesięciu pięciu złotych. Ale przejdźmy sobie do ostatniego modelu, który kupiłem na pierwszej edycji tych targów, a dokładnie jest nim Hot Wheels R L C B M W E czterdzieści sześć. Oczywiście wyjmę je z protektora, żebyśmy mogli sobie je lepiej zobaczyć. Powtórzę to samo co przy Eldorado, ale karta w R L C-kach naprawdę mi się podoba. No ale spójrzmy sobie na sam model. Jest to złota wersja tego M trzy i wydaje mi się, że była ona wydana jako pierwsza. Jest ona limitowana do dwudziestu tysięcy sztuk, mój numer to akurat jest siedemnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt dziewięć. Niebieska wersja tego M trzy była limitowana do trzydziestu tysięcy sztuk, a czerwona wersja, z tego co mi się wydaje, nie była numerowana w ogóle. Tutaj z tyłu mamy jakieś informacje, możecie sobie to przeczytać. Z tyłu ponownie mamy tutaj takie okienko, możemy sobie zobaczyć drugą stronę modelu. Tak jak to w R L C niestety płacimy głównie za to, że jest to Hot Wheels R L C. Sam model jest wykonany no po prostu poprawnie. Z tyłu mamy namalowane światła, mamy logo M trzy. Co ciekawe, nie mamy logo B M W, nie wiem, dlaczego zdecydowali się tak to zrobić. Mamy rejestrację, na której pisze E czterdzieści sześć M trzy. Nawet na srebrno mamy tutaj pomalowane rury wydechowe. Z przodu mamy oczywiście wymalowane wszystkie potrzebne detale, takie jak światło oraz grill. Ten model ma również otwieraną maskę, tylko że tym razem możemy sobie pod nią zajrzeć, jako że maska jest otwarta już w opakowaniu. No i jak widać, silnik jest wykonany no po prostu poprawnie. Ale jedna rzecz, która najbardziej mnie boli w tym modelu, jest to brak lusterek. Naprawdę z tymi lusterkami model wyglądałby o niebo lepiej. Co ciekawe, nawet na karcie nie ma on lusterek i wygląda to dosyć głupio, więc tego naprawdę temu modelowi brakuje. Auto nie ma żadnego malowania, jest ono po prostu w takim clean looku i dużo bardziej mi się ono tak podoba, porównując do tej czerwonej nowej wersji, gdzie było to malowanie M. Szczerze mówiąc, mi dużo bardziej podoba się taka po prostu clean wersja. Tak jak mówiłem, jest to najdroższy Hot Wheels z mojej kolekcji, ale zdecydowałem się go kupić dlatego, że sam w prawdziwym życiu jeżdżę B M W E czterdzieści sześć. Z tego względu fajnie by było mieć kiedyś wszystkie E czterdzieści sześć od Hot Wheelsa, ale nie wiem, czy kiedyś uda mi się to zebrać. Co prawda moja sztuka to nie jest M trzy, tylko jest to zwykłe coupé, Ale niestety Hot Wheels nigdy nie wydał zwykłego E czterdzieści sześć Coupe, tylko zawsze były to M trzy. No ale przechodząc do tego, co pewnie najbardziej wszystkich interesuje, czyli ceny. Ja za ten model zapłaciłem aż czterysta pięćdziesiąt złotych, ale pamiętajcie, że było to ponad rok temu, czyli jeszcze przed wyjściem czerwonej wersji tego modelu, bo po wyjściu tej nowej wersji ceny starych modeli wydaje mi się, że trochę spadły. Tak więc tak prezentują się modele, które ja trafiłem na targach, a wy dajcie znać, czy też na nich byliście, a jeśli tak, to co wam udało się trafić.